Witam, kolejny airdropik tutaj od Fractal. Tutaj jest ogólnie za... To oni są za tego, z tego portfela Unisat. Także co tutaj potrzebujemy? Potrzebujemy na pewno ich portfel Unisat. Co dalej? Przechodzimy do kranika. Ja to w chwili nagrywania po prostu jest on niestety pusty. Trzeba zajrzeć jutro. Ok, tutaj na tej stronce łączymy naszego MetaMaska i ten Unisat. Mamy daily check, naliczę Wam punkty. Oprócz tego mamy jeszcze tutaj za follow, za Discorda i za refy kolegów punkty. Te punkty będą wymienione na tokeny. Także to jest, to jest to. Teraz dalej. Teraz dalej. Czekajcie, tutaj chyba to było. Ok, zjeżdżamy na dół. Tu mamy tworzenie N F T-ków, dzięki A I i tak dalej. To też będzie naliczało nam punkty. Później co mamy tutaj? Tutaj. Tutaj tworzymy nasz token. Tak, B R C dwadzieścia. Za to też dostaniemy punkty. Oraz, oraz tutaj mamy minting naszego tokena. I to by było na chwilę obecną wszystko tutaj w tym testnecie, tak? Nie pokażę Wam nic niestety, bo jak widać nie ma kranika. A po prostu postanowiłem sobie przynajmniej wrzucać jeden testnet dziennie, bez tego naprawdę od groma i też nie mam czasu na to wszystko. Jeszcze jak ktoś robi na kilka portfelów, to w ogóle. Także wrzucam to Wam. Ja będę czekał jutro, aż mi po prostu kranik coś da. I będziemy działali, tak? Wszystko opisaliśmy. Tutaj można się po prostu bawić jak zawsze. Nic ciężkiego tutaj nie ma. Pamiętajcie, MetaMask i ten Unisat. Tutaj te każdy sobie zrobi. N F T-ki też dają punkty. Weryfika-, ten transakcja na Bitcoinie też. To wszystko, tak? Zobaczymy, ile to nam da. W tym ogólnie zadaniu niekoniecznie dostaniemy tylko tokeny od, od czego to było tokeny? Od Fractala.
Tylko też może dostaniemy też tokeny od tego portfela, tak? Chyba nie ma jeszcze tokenów swoich i może od A I też tego projektu. Jak widać, są trzy powiązane ze sobą, także być może się łapiemy nawet na trzy. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Mi się wydaje, że raczej łatwy i przyjemny testnet. Także polecam, link zostaje pod opisem filmu jak zawsze. Powodzenia!